Cześć, dzień dobry. Dzisiaj parę słów na temat empowermentu, zaangażowania, budowania zaangażowania, czyli takiej wewnętrznej siły. Czym jest empowerment? Empowerment to powszechnie teraz bardzo modne budowanie zaangażowania pracowników w firmach, zazwyczaj w tych dużych korporacjach międzynarodowych. Bardzo modne, bardzo fajne czy skuteczne? To zależy. Po co o tym mówię? Co w tym jest takiego ważnego? Ważne jest to, żebyśmy rozumieli, czym jest wewnętrzna siła, bo ona jest naszym motorem napędowym do wielu, wielu działań i decyzji. Jedną ze składowych tego, żeby pracownik w firmie był zaangażowany, jest to, żeby on sam z własnej woli chciał się zaangażować. Jeżeli on będzie miał tą wewnętrzną siłę, to łatwiej i szybciej się zaangażuje w nowe projekty, w nowe obowiązki, w nową sytuację, w to, żeby być coraz lepszym. I teraz jak budować tą wewnętrzną siłę? Skąd ją czerpać? Zastanów się, co cię osłabia, a co cię wzmacnia. Co daje ci taką wewnętrzną siłę? W jakich sytuacjach masz wrażenie, że masz skrzydła i latasz? Jakie sytuacje albo jacy ludzie sprawiają, że chce ci się działać? Tak? Bo jak wiemy, od idei i filozofii w głowie żadne rzeczy się nie zadzieją, nie wydarzą się. Trzeba zacząć coś robić w tym kierunku. Więc zanim zaczniesz robić, potrzebujesz takiej wewnętrznej siły, tej wewnętrznej motywacji, tego empowermentu. Potrzebujesz się w to zaangażować, bo jak się angażujesz, to są tego efekty. Co można zrobić? Co warto robić, żeby budować tą własną siłę? Od czego w ogóle zacząć? Zacznij od tego, żeby polubić siebie. Może brzmi lakonicznie. Ja kiedy usłyszałam to po raz pierwszy od osób ze świata biznesu, polub siebie. Takie proste. Jak? Powiedz sobie, że siebie lubisz. Owszem, można. Jest to jedna z form afirmacji i jedno ze zdań, które możesz sobie powtarzać codziennie przed lustrem do siebie, ale mówić to z pełnym przekonaniem: lubię siebie, lubię siebie i jestem odpowiedzialna. Ale polubić siebie, co to znaczy? To znaczy zaakceptować siebie takim, jakim jestem.
Nie chodzi tu o to, żeby zaakceptować siebie jestem, bo jestem i już, tak? I kochajcie mnie wszyscy. To nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby zaakceptować swoje słabe i mocne strony, będąc ich świadomym. Kiedy jesteś świadomy tego, w czym jesteś dobry i jesteś świadomy tego, w czym nie jesteś dobry i zaczniesz skupiać się na tym, w czym jesteś dobry i wzmacniać te mocne strony, a nie skupiać się na tym, czego nie potrafisz i w czym popełniasz bez przerwy błędy, to na pewno Twoje zaangażowanie i Twoje poczucie tej wewnętrznej siły będzie wzrastać. Gwarantuję. Tak więc polub siebie, w sensie zaakceptuj siebie, nie walcz z czymś, nie ucz się czegoś, co po prostu idzie Ci bardzo ciężko. Skup się na tym, co przychodzi Ci łatwo, z czego naturalnie czerpiesz korzyści i widzisz efekty szybciej. Bo to właśnie też będzie budowało w Tobie taką wiarę, że możesz, że jesteś dobry, że coś potrafisz. Kolejna rzecz. Próbuj. Próbuj, podejmuj decyzję i próbuj robić cokolwiek. Cokolwiek w odniesieniu do celów, które masz w życiu. Próbuj, działaj, rób i popełniaj błędy. Bo jeżeli nie będziesz ich popełniał, bo będziesz się bał, że je popełnisz, to nigdy się nie dowiesz, czy one będą, jakie wnioski i jakie lekcje dzięki temu możesz zyskać. Działaj, popełniaj błędy, wyciągaj wnioski z tych błędów, bo błędy można popełniać, ale tylko po to, żeby się na nich uczyć. Nie po to, żeby popełniać je w kółko i te same i w ten sam sposób. Więc buduj tą siłę, obserwując również swoje małe i duże sukcesy. Zauważając rzeczy, które zrobiłeś ty i była to twoja zasługa i twoja praca. Nawet jeżeli są bardzo malutkie, zauważ je. Buduj wewnętrzną siłę, buduj motywację, buduj zaangażowanie w sobie do tego, że jak coś robię, to angażuję się w 100%. Jak coś robię, biorę za to odpowiedzialność. Jako składnik empowermentu, jako składnik budowania tej własnej siły, własnej marki. Zachęcam do tego. Dziękuję bardzo dzisiaj za uwagę. Zapraszam jak zwykle do komentarzy, do współpracy ze mną. Życzę wszystkim cudownego dnia i do następnego razu.